No dobra. No teraz muszę jakoś to zrobić. Czary mary. Jakoś muszę spróbować po tym chodzić. Mam nadzieję, że się, że się nie zsunę. Pararara. Specjalnie założyłem takie buty. Dobra, folika. O, nogi staram się trzymać na płasko. I muszę te haftry sobie pozaginać, żeby mi po prostu blacha nie odleciała w nocy. Dobra. I jest. To mogę sobie pomalu schodzić. Po prostu nie chciałbym pierdzielnąć. Mam nadzieję, że się to uda.